Miejsce dziesiąte. W krzywym zwierciadle. Witaj, święty Mikołaju. Clark Griswold, głowa rodziny, jest zdeterminowany, by stworzyć dla bliskich idealne, tradycyjne Boże Narodzenie. Jego plany szybko zamieniają się w serię katastrof, począwszy od próby wycięcia gigantycznej choinki. Kolejnym chaosem jest próba uruchomienia dwudziestu pięciu tysięcy lampek choinkowych, co kończy się awarią prądu w całej dzielnicy. Sytuację dodatkowo komplikuje niespodziewany przyjazd niezapowiedzianego, kłopotliwego kuzyna Ediego i całej jego rodziny. Clark traci cierpliwość, gdy zamiast oczekiwanej premii świątecznej dostaje bon, co prowadzi do szalonego porwania jego szefa. Ostatecznie policja i interwencja żony szefa pomagają Clarkowi uratować święta, uświadamiając mu, że chodzi o bycie razem w chaosie. Film ten zarobił w U S A ponad siedemdziesiąt jeden milionów dolarów, zaś dokładna oglądalność kinowa w Polsce nie jest publicznie dostępna. Miejsce dziewiąte. Uwierz w Mikołaja. Film Uwierz w Mikołaja z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to polska komedia romantyczna, której fabuła splata ze sobą kilka historii miłosnych i rodzinnych w okresie świątecznym. Główna bohaterka Agnieszka próbuje poukładać swoje życie, odkrywając przy tym rodzinne sekrety i stawiając czoła nowym uczuciom. Kluczową postacią jest listonosz Olaf, który niczym współczesny Mikołaj staje się mimowolnym łącznikiem między losami bohaterów. W tle rozgrywają się perypetie starszych i młodszych bohaterów, zmagających się z samotnością, rozczarowaniami i poszukiwaniem magii świąt. Cała opowieść jest ciepłą i wzruszającą satyrą na presję idealnego Bożego Narodzenia. Film zachęca do wiary w cuda i w to, że na miłość zawsze jest właściwy moment. W Polsce film odniósł sukces, gromadząc w kinach ponad sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy widzów, a później blisko milion przed telewizorami. Miejsce ósme. Grinch, świąt nie będzie. Film opowiada o zgorzkniałym zielonym stworzeniu o imieniu Grinch, w tej roli Jim Carrey, które mieszka samotnie na szczycie góry, nienawidząc radości i zgiełku świąt Bożego Narodzenia. Mieszkańcy miasteczka Ktosiowo na dole uwielbiają Boże Narodzenie i są pochłonięci konsumpcyjnym szałem przygotowań, co tylko irytuje Grincha. Zdeterminowany, by zniszczyć ich szczęście, Grinch planuje przebrać się za świętego Mikołaja i ukraść wszystkie świąteczne prezenty i dekoracje. Jego plany komplikuje mała, urocza Cindy Lou Who, która jako jedyna widzi w Grinchu więcej niż tylko złośliwego stwora. Ostatecznie Grinch, widząc, że mieszkańcy Ktosiowa cieszą się świętami mimo braku prezentów, przechodzi przemianę, a jego małe serce powiększa się o trzy rozmiary. Film zarobił na świecie ponad trzysta czterdzieści pięć milionów dolarów, ale dokładna liczba widzów kinowych w Polsce nie jest publicznie dostępna. Miejsce siódme. Planeta Singli dwa. Kontynuacja hitu opowiada o dalszych losach Ani i Tomka, których związek wbrew świątecznej atmosferze przechodzi poważny kryzys z powodu różnic charakterów i życiowych ambicji. Ania angażuje się w akcję charytatywną z przystojnym Oskarem, co budzi zazdrość Tomka, który z kolei musi zmierzyć się z powrotem swojej byłej partnerki i menadżerki.
Film koncentruje się na próbach ratowania tej relacji i na pytanie, czy miłość gwiazdy telewizji i skromnej nauczycielki może przetrwać codzienne zawiłości. W tle tradycyjnie splatają się zabawne historie drugoplanowych bohaterów, w tym perypetie ich przyjaciół, którzy próbują odnaleźć się w związkach. Planeta Singli dwa to komedia romantyczna o poszukiwaniu kompromisu i dojrzałej miłości. Film ten osiągnął w polskich kinach oglądalność na poziomie ponad jednego miliona widzów. Miejsce szóste. Cameron Diaz. Na planie filmu Holiday film opowiada o dwóch kobietach, Iris z Anglii, Kate Winslet i Amandzie z Los Angeles, Cameron Diaz, które po rozczarowaniu miłosnym postanawiają na czas świąt zamienić się domami i życiem za pomocą internetowej strony. Iris ląduje w luksusowej kalifornijskiej willi Amandy, gdzie poznaje urokliwego Milesa, Jack Black, a Amanda zamieszkuje w idyllicznym, ale zimnym domku Iris, gdzie spotyka jej czułego brata Grahama, Jude Law. Ich tymczasowa ucieczka od rzeczywistości przeradza się w niespodziewane romanse i odkrycie siebie na nowo, udowadniając, że miłość można znaleźć w najmniej oczekiwanych okolicznościach. To ciepła, inteligentna komedia romantyczna o tym, jak zmiana otoczenia może kompletnie odmienić spojrzenie na własne życie. Szacuje się, że film Holiday obejrzało w polskich kinach kilkaset tysięcy widzów, około trzystu pięćdziesięciu tysięcy do pięciuset tysięcy, generując niemal jeden i pół miliona dolarów przychodu. Miejsce piąte. Miłość jest wszystkim. Akcja filmu rozgrywa się w Gdańsku w okresie przedświątecznym i przedstawia splecione ze sobą historie kilku bohaterów, którzy szukają miłości i sensu życia w ferworze przygotowań. Główni bohaterowie, w tym rozczarowana gwiazda telewizji, uroczy Mikołaj, samotny ojciec oraz zakochana para młodych, przechodzą serię zabawnych i wzruszających perypetii. Film jest typową, ciepłą komedią romantyczną, która ukazuje, że miłość bywa nieprzewidywalna i może zdarzyć się każdemu, niezależnie od wieku czy statusu społecznego. Bohaterowie muszą zmierzyć się z błędami przeszłości i dać szansę uczuciom, aby ich Boże Narodzenie stało się naprawdę magiczne. Film Miłość jest wszystkim osiągnął w polskich kinach oglądalność na poziomie ponad sześćset dwadzieścia tysięcy widzów. Miejsce czwarte. Czwarta część popularnej serii świątecznej ponownie splata losy znanych bohaterów. Mela, Mikołaj, Karolina oraz nowych postaci, których życia zbiegają się w magiczny dzień Bożego Narodzenia. Tym razem opowieść koncentruje się na tematach takich jak konsekwencje podjętych decyzji i próby poszukiwania własnej tożsamości. Szczególnie przez postać Mikołaja, zmagającego się z utratą i nowymi wyzwaniami. W filmie pojawiają się wątki miłosne, rodzinne sekrety oraz charakterystyczny dla serii humor, przeplatający się ze wzruszeniami.
Bohaterowie muszą zmierzyć się z nieoczekiwanymi zwrotami akcji, które udowadniają, że święta przynoszą nadzieję nawet w najtrudniejszych momentach. Mimo dystrybucji utrudnionej przez pandemię, film Listy do M cztery osiągnął w polskich kinach oglądalność na poziomie ponad jeden milion sto osiemdziesiąt tysięcy widzów. Miejsce trzecie to właśnie Miłość. Film opowiada o dziesięciu oddzielnych, lecz zazębiających się historiach miłosnych i komediowych, które rozgrywają się w Londynie w okresie poprzedzającym Boże Narodzenie. Wśród bohaterów znajdują się między innymi nowo wybrany premier, pisarz uciekający przed zdradą, starzejący się gwiazdor rocka, a także zakochana para młoda, której świadkiem jest skryty adorator. To ciepła, zabawna i wzruszająca mozaika ludzkich emocji, która ukazuje, że miłość rzeczywiście jest wszędzie i ma wiele różnych oblicz. Wszystkie wątki zbiegają się w magiczny dzień świąt, udowadniając, że nadzieja i uczucia łączą ludzi w najmniej spodziewanych momentach. Film osiągnął globalny sukces, zarabiając ponad dwieście czterdzieści sześć milionów dolarów, zaś w Polsce przychody z kin wyniosły około jednego i trzech dziesiątych miliona dolarów, co szacuje oglądalność na kilkaset tysięcy widzów. Około trzystu tysięcy do czterystu pięćdziesięciu tysięcy. Miejsce drugie. Kevin sam w Nowym Jorku. Kontynuacja kultowej komedii opowiada o Kevinie McCallisterze, który podczas świątecznej podróży gubi się na lotnisku i przez pomyłkę leci do Nowego Jorku, podczas gdy jego rodzina udaje się na Florydę. Wykorzystując kartę kredytową ojca, Kevin zamieszkuje w luksusowym hotelu Plaza, ciesząc się samotnością w wielkim mieście, dopóki nie wpada na starych wrogów, mokrych bandytów, Harry'ego i Marva. Złoczyńcy planują obrabować ogromny sklep z zabawkami, ale Kevin zastawia na nich serię sprytnych i bolesnych pułapek w remontowanym domu wujostwa, krzyżując im plany. Po raz kolejny film łączy pomysłowe pułapki i slapstickowy humor z ciepłym przesłaniem o rodzinie i magii świąt. Film odniósł globalny sukces, zarabiając ponad trzysta pięćdziesiąt osiem milionów dolarów. Zaś w Polsce jest telewizyjnym fenomenem, gromadząc corocznie przed telewizorami wielomilionową widownię. Miejsce pierwsze. Kevin sam w domu. Film opowiada o ośmioletnim Kevinie McCallisterze, który zostaje przypadkowo zapomniany przez swoją rodzinę, pośpiesznie wyjeżdżającą na świąteczny urlop do Paryża. Początkowo ciesząc się pełną swobodą, Kevin musi szybko stać się obrońcą domu, gdy dwaj włamywacze, mokrzy bandyci, Harry i Marv, planują obrabować jego posesję. Chłopiec, korzystając ze sprytu i inwencji, zamienia dom w pole bitwy, zastawiając na złodziei serię pomysłowych i komicznie bolesnych pułapek. Film łączy humor sytuacyjny z ciepłym przesłaniem o wartości rodziny i uczy Kevina odpowiedzialności, zanim ostatecznie dochodzi do wzruszającego pojednania.
Film odniósł globalny sukces, zarabiając ponad czterysta siedemdziesiąt sześć milionów dolarów. Zaś w Polsce jest telewizyjnym fenomenem, gromadzącym corocznie miliony widzów. Rekordy sięgały ponad osiem milionów podczas jednej emisji.